Dzwoni Amadeusz. Halo, halo.
Halo? Yy, Gracjan z tej strony.
<laughs> Siemano.
Cześć. Yy, ja mam pytanie do Don Pussy.
Mhm.
Yy, bo opowiadał przed chwilą, szkoda, że jest taki mega przegłos, ale dobra, to wezmę telefon od y, ucha. Opowiadał przed chwilą, yy, i nie, na poprzednim cage, na którym ja byłem, opowiadał, że mi wpierdolił y, jakiś jego tam, kogo on zna i ukradł łańcuch. No, ale będzie nasz Don Bajkopisarz wyjaśniany na konferencji przez Huberta Mściwujewskiego, bo Hubert Mściwujewski zna osobę, z którą się biłem i to jest potwierdzone, że ta osoba mi nie zabrała tego łańcucha, a wąskie grono, o którym Kasjusz opowiada, nie istnieje, tak samo jak jego zasady, bo zamiast gadać o zasadach, lepiej ich przestrzegać, Don Kasia. I będziesz wyjaśniany największy farmazonie w Polsce za takie pierdolenie i to na konferencji.
Super.
I co masz? Do... No to potwierdź, tak? Znasz to, pierdolili mi i zabrali?
Potwierdziłeś to ty, kurwa, debilu jebany. Zobacz, jak mu się, kurwa, te słowa, nie? Potwierdź, kurwa. Jebany, potwierdzasz, kurwa, i ty, kurwa, potwierdź, potwierdź.
No i zmieniasz, zmieniasz temat, bo jesteś farmazonem i zostałeś złapany na gorącym uczynku, Don Pussy.
To ty potwierdzasz przecież, debilu jebany.
Ty i całe twoje wolskie grono.
Na czym?
Chciałem tylko dodać, żebyś brał walkę w M M A, bo wytrę ring jak szmatą.
Na... Tak, tak, właśnie zaraz o tym powiemy, no bo mm, tu wywiady, nie?
No.
Ostatnio właśnie już przestałem, bo widzę, że tam powiedział, że niby oglądam, no ale jak ludzie chcą na tych live'ach y, widzieć go, y, żebym obejrzał, co tam pierdoli, no i zobaczyłem, wpadłem, sam strzelił debil w kolano, nie? Bo jeszcze tak chwilę mówię, a chuj, jak, chociaż no nie wierzę, że za tego śmiecia zapłacicie mi tyle, co za pałkę, tak jak powiedziałem, dałem warunek, jak już by wam zależało, chociaż wiem, e, wasza polityka w co idzie, no idziemy po rekordy, a wiem, że ta walka z nim no nie sprzeda tyle pay-per-view, e, bo sprzeda tylko w tym, co już są w tym Fame M M A, a jednak no gala Seltostem, Seltostem pobiła rekord, no to
Szybko zmieniłeś temat, ale dobra. Oj, ktoś tu zmienił temat. A i jeszcze jedno.
To przejdź do meritum. Zawa- taka walka z y, Amadim?
I czekaj, jeszcze mogę powiedzieć?
To, a, no to w wywiadach widziałem, jak on pierdoli, że nie będę dawał temu atencji, nie będę dawał temu atencji, nie będę dawał temu atencji, bo oni są, mają mniej na Instagramach, nie? Ja mówię, o to kurwo, a ten się sra do mnie tylko, bo czyli mu znowu zależy na tym, żeby wyjść, dostać czek i wie, że dostanie w pizdę.
O, szybko zmienił temat Don Farmazon.
To dlatego wyjebane mam, ale jak już powiedziałem, a to się trzymam tego, jak e, jakby mm, wy w czwórkę tam sobie zrobicie zebranie, czyli ty, Gola, Rafał, Krzysztof i uznacie, że ta walka jest warta tyle, żeby zapłacić mi tyle, co za pałkę, to, to nie mam problemu, żeby go najebać w M M A, nie? Ale to jest jedyny wyjątek, bo ja po to zrobiłem pas króla, żeby właśnie swoją dyscyplinę pchać ukochaną Boks, nie? I tu patrz.
Je- Jesteś się w stanie podpiąć jeszcze pod temat Amadeusza?
A czemu mi nie odpowiedział na pytanie, jak z tym podbiciem? Przecież jego wąskie grono, co z tym wąskim gronem?
A, no, no, to, no to tak, dostałeś na łeb. Przecież powiedziałeś, że to k- trwało chwilę.
Ale mówiłeś, że ta osoba mi do, najebała i zabrała łańcuch.
Tak, wyjebała ci tak jak powiedziałeś, chwilę to trwało, bo od razu dostałeś, zleciałeś na ziemię. I ci kurwa po prostu e, łańcuszek zginął.
I zabrała mi łańcuch, tak?
Dokładnie.
O, no dobra, no to na konferencji rozliczony będziesz z tych słów.
Spoko. A czemu nie teraz?
No bo to nie ma tutaj Huberta Mściwujewskiego.
A, ty potrzebujesz y, tam świadków. Jakichś kurwa ludzi. Kilka osób.
Nie no, M M A bądź na bieżąco, jeden z prowadzących gali.
No ja znam Huberta przecież.
Zna tą osobę. No, no to, no to akurat, no to Hubert...
No to ja zapytałem co, co, o co innego. To gdzie ty kurwa się gubisz? To mi, ja, ja zadaję ci pytania, a ty mówisz, no Hubert e, Mściwojewski, M M A bądź na bieżąco.
Jakie ty zadałeś pytanie?
Ty jesteś debilem kurwa jebniętym czy co ty? Ja mówię, czemu teraz tego nie wyjaśnisz, skoro masz jakieś dowody?
Ty, ty
E, ja mam jedno pytanie, Amadi, bo ja jest, ja...
przecież to ty musisz wyjaśnić, człowieku. Ja, to Hubert ci potwierdzi, że nie było tak.
Ja nie muszę nic, chłopie, ja muszę wyjaśnić Normana Pałkę. Ty miałeś czterech do wyjaśnienia, to wyjaśniłeś tylko stu, debilu jebany.
Człowieku, walnąłeś farmazona na pół Polski, więc ty będziesz musiał wyjaśnić. Ty będziesz musiał wyjaśnić, bo to ty walnąłeś farmazona. Tak samo jak walnąłeś farmazona, że nie przegrałeś z wiewiórem. Haha.
Tak jak e, Polak, Polak walnął fa farmazona, tak?
Aha.
Też z tym łańcuchem. Przecież ja nawet nie chciałem o tym mówić, bo ja mam cię w dupie totalnie. Ale jak już Polak zaczął o tym mówić i... Czyli on wiedział nawet o tym, dosta- doszła do niego informacja, no bo on jest z Warszawy, pomimo że ja mam go wyjebane, to skoro mi wysłali to na Instagrama wcześniej już, a ja nawet nie chciałem o tym mówić, to tylko jak ty te twoje wymówki widziałem, to powiedziałem, że powiem o tym, no bo pierdolisz farmazony, bo dostałeś na łeb.
Gówno doszło, jak ja sam to powiedziałem. Słuchaj, chodzi o to, pobiłem się z chłopem, ale to nie ten chłop e, zabrał mi łańcuch. Ej, i nasza bójka trwa z piętnaście sekund, a ty stwierdziłeś, że leżałem nieprzytomny i że mi ukradł ten gościu łańcuch, a było zupełnie inaczej.
Ja nic o kradzieży nie powiedziałem.
Jak nie mów-, mówiłeś to?
O kradzieży nic, że łańcuch jest u niego.
Że, że tacy jak on biją na łeb takich jak ja i zabierają mi łańcuch.
Słowa, słowa ukradł nigdy nie użyłem.
O, użyłeś, jak nie użyłeś, kłamiesz.
Ten chłopak ma ten łańcuch, ale ja omijam te słowo, nie?
Halo, halo, chłopaki, siemano.
Żebyś czasem ci nie przyszło iść tam, wiesz,
E,
Chyba mnie nie
gdzie
mam, mamy,
słychać.
lubisz.
mamy drugą linię. Pierwszy raz zdarza się to chyba w programie w ogóle e, fejmowskim. Mamy na drugiej linii Huberta Mściwujewskiego.
Mhm.
Halo, halo, witam wszystkich.
Cześć, cześć. E, Amadeusz, słyszymy cię też?
Siemano, Amadeusz, prosiłbym tylko o chwilę głosu, okej?
Co?
Amadeusz, prosiłbym o chwilę głosu.
Słucham.
Dobra, Am
Dobra. No.
E, dobra, słuchajcie.
Amadeusz, mamy, mamy prośbę. Hubert będzie się wypowiadał i chciałby, żebyś nie przerywał mu no, jego monologu czy tam dialogu z Kasjo.
Tak.
Dobra.
Tak, e, i nie chciałbym, wiesz, żeby tutaj ktoś dzwonił w moim imieniu i poruszył jakieś sprawy w moim imieniu.
E, znam tą osobę, która pobiła Amadeusza w rumie i będę z nią się kontaktował, będę tak jakby znam, e, znam wersję Amadeusza, chcę jeszcze poznać do końca wersję swojego kumpla, który pobił Amadeusza
Pobiła.
Nie czemu nie pobił, tylko
e, w klubie.
Pobił, dokładnie tak, pobił.
biliśmy się.
No i widzisz?
E, znaczy no, no, z którym miałeś bójkę, no nie? I po prostu poruszymy ten temat na konferencji, tylko wiesz, Amadeusz, to jest trochę nie fair, że tutaj dzwonisz i, i mówisz tak
No, no.
On zawsze wyciera sobie
wprost i nie dajesz.
Ale dlaczego?
mordę kimś, widzisz? I widzisz, kurwa, frajeri, i cię wyjaśnił Hubert, w
Ale to...
Znaczy nie, e, zrobimy tak, że zrobimy tak, że ja e, znam wersję Amadeusza, poznam wersję
którym, w którym chciałeś sobie wytrzeć, kurwa, mordę. Zjeb jebany.
Ale chodzi mi o to, bo Kasjusz mówi, że ten gość ukradł mi łańcuch.
tego.
Czy ten gość ukradł mi łańcuch, z którym się biłem?
E, ja
Ja nie powiedziałem, że ktoś się ukradł, że ten łańcuch jest u gościa.
Powiedziałeś tak.
Posłuchajcie, ja z tym chłopakiem rozmawiałem chwilę. To było po konferencji pierwszej dziesiątki i on powiedział, że tego łańcucha nie wziął, ale mówię, będę się z nim kontaktował jeszcze przed drugą konferencją dziesiątki.
A? I o to mi właśnie chodziło, że łańcuch został przypadkowo zerwany podczas bójki, a Kasjusz gadał, że jego wąskie grono mnie, ktoś z niego pobił i zabrał mi łańcuch, a to są dwie inne rzeczy i o to mi
To nie jest mojego
Indiana Jones,
chodziło.
grona.
historia łańcucha.
Ja pierdolę.
E, I, i Amadeusz, myślę, że to, że to jest, wiesz, trochę takie, no też nie fair wobec mnie, no nie, bo jak
Ten farmazeusz tak, kurwa, zmienia.
Ale
dzwonisz, to wiesz, że ja nie, że ja nie będę miał tak...
Ale frajeri nie ma zasad. On nie ma zasad, przed chwilą powiedział.
E, I, I po prostu robimy tak, że ja znam swoją wersję Amadeusz, to, z tobą jeszcze raz, Amadeusz, porozmawiam przed konferencją, sobie spiszę wszystko, zadzwonię do tego e, swojego kolegi, z którym miałeś spinę w klubie, no i poruszymy to na konferencji, no i to wyjaśnimy raz na zawsze na pewno.
Więc się nie dziw, Hubert.
no dobra, dla mnie najważniejsze jest to, że Kasjusz kłamał.
Więc kto wyszedł na farmazeusza? Frajeri. Kolejny raz frajeri na farmazeusza wyszedł.
Przekrzykuje, przekrzykuje, przekrzykuje. Dla mnie najważniejsze było to, żeby wyjaśnić...
Bo Hubert zadzwonił, kurwa, i wyszedł na farmazeusza.
Yy, spo, spokojnie, bardzo proszę, yy, żebyśmy dali się wypowiedzieć teraz Amadeuszowi.
Nie, ale dajcie mi dojść do słowa. Dajcie mi dojść do słowa. Ja jedyne, co chciałem podkreślić i po co zadzwoniłem, żeby wyszedł ten Don Farmazon na Farmazona po raz kolejny, bo powiedział, że ta osoba mnie pobiła i zabrała.
A chciałeś, żebym wyszedł, a to tu wyszedłeś kolejny raz na farmazeusza.
Nie daj mi dojść do słowa.
Bo Hubert zadzwonił, kurwa, i powiedział, że sobie nie życzy, żebyś w jego imieniu pierdolił głupoty, bo nic nie potwierdził.
Słowa. Ale, ale daj mi powiedzieć.
To ty lubisz potwierdzać, kurwa, na dziewięć dziewięć siedem.
Czemu nie dacie mi się wypowiedzieć?
Debilu jebany.
Czemu nie dacie mi się wypowiedzieć?
Bo jesteś kurwą.
Bójka była to jedno, ale nie zabrał ten człowiek mi łańcucha. A ty gadałeś, że zabrał. Oszuście.
Że co zabrał?
Tylko po prostu został zerwany przypadkowo podczas bójki.
Ja mam, kurwa, od gościa, który ma ten łańcuch. I wiem, że dostałeś w pizdę.
Ale to chwila, to masz gościa, który ma ten łańcuch?
Ale mówiłeś, że dostałem wpis od gościa, co ma ten łańcuch.
Znaczy, wiem, kto ma.
Okej, ale y,
No.
A widzisz, wyszło, wyszło, mamy cię.
dobra, no to u, uporządkujmy, Amadi, Amadi, uporządkujmy fakty.
Mam gościa, no kurwa, tu go mam, no.
Y, według ciebie, kto ma ten łańcuch?
Patrz, ja mówiłem taką wersję, że się pobiłem w klubie i podczas bójki łańcuch został zerwany. Ale że nie, nie osoba, która, z którą się biłem, ma ten łańcuch.
No.
A Kasjusz gadał, że ta osoba mi najebała i ukradła ten łańcuch, rozumiesz?
Ja nie powiedziałem, że ukradła, wzięła sobie po prostu.
Hubert, y, czy po...
O, wzięła sobie, no to właśnie, no to wzięła sobie, a ta osoba tego nie
No.
Tak, Boxdel?
ma, czaisz, ma to zupełnie ktoś inny.
Y, dobrze, Amadi, teraz chwila ciszy.
No to jak ma, to fajnie.
Y, chwilka ciszy. Hubert, y,
A no, no to fajnie, to twoje wąskie grono jest chuja warte, farmazonie zasrany.
W którym nie jesteś.
Wąskie grono.
Ty jesteś chuja warty, dlatego w nim nie jesteś. Dlatego zostałeś wyjebany z tego wąskiego grona.
Tak, bo mi zależało na tobie festy.
Ha! Pewnie, że fest, kurwa.
Właśnie wyszedłeś na oszusta, tak.
Pewnie, że fest, kurwa.
Kolejny raz. Kasjusz jego wąskie grono.
Jeździłeś, kurwa, za mną na domówki, kurwa, wszędzie. Przyjeżdżałeś.
Ty i twoje wąskie, zakłamane grono.
a jak było z tym wiewiórem? On y, pokonał cię?
No właśnie.
Tak, możemy, możemy to poruszyć właśnie, no.
Dobrze, no to...
E, czyli tak, no.
To zapraszam od razu na Insta Wiewióra o, o wyjaśnienia.
O, pa, zawsze Instagrama se musi, kurwa, nie? Znowu zablokował.
Wiewióra,
Co za
Dobra, Amadi, Amadi,
nie mojego.
debil, kurwa.
proszę, dzisiaj nie, nie promujemy dzisiaj y, two...
Ja pierdolę. <laughs> Ty, tylko po to zadzwonił, żeby wypromować sobie Instagrama. Ja pierdolę, co za debil.
Amadeusz, dzisiaj y, tak dla
Ale się podsumował sam.
A ja powiedziałem o Wiewiórze, bo Wiewiór się do tego odniesie na Instagramie, żeby do niego wbili, do Wiewióra.
zwykłego, wiesz.
Ja, przecież już się odniósł, kurwa, debilu.
Dobrze, ale posłuchajmy Kasjo, co ma do powiedzenia odnośnie y, sparingu z wiewiórem.
No, że... Dobra, słuchaj.
Czy wiewiór pokonał cię w sparingu?
No, co znaczy pokonał?
Y, to znaczy, czy odklepałeś?
Nie.
Y, to jak wyglądał twój sparring z wiewiórkiem?
Czyli nie pokonał mnie.
Wie, z wiewiórką?
A, czyli...
Czyli kłamie on.
Znaczy, jak wyglądał twój sparring z wiewiórką?
Widzisz? No ja zaraz powiem, no ale to już jakby sam się podsumowałeś i wszystko, że po...
Okej. Ja zauważyłem, Kasjo, że ty, bo ty jesteś taki, że jeżeli na przykład snowballuje się kula e, jakichś tam argumentów w stronę Ferrariego, to ty wtedy odpalasz się i na przykład stworzysz taki filtr, że nie dasz się już wypowiadać e, drugiej osobie, nie? Wiesz?
Ja tobie nie daję się wypowiadać?
No dasz mi się, dajesz mi się wypowiadać, ale, ale chciałbym, żeby te, żebyś odpowiedział mi stricte na te pytanie, nie?
No to... No to ja mogę przebieg cały ci powiedzieć. Wtedy niech se ludzie uznają, co, co chcą, nie?
To mega... To, to chciałbym, bo to jest też enigma, nie?
No bo ten mówi, uznaje. Gdzie Wiewiór powiedział, że wygrał? On mówi, że według niego wygrał. Ale zobacz, on nie chciał trzeciej rundy. Nie chciał. Ostatnio widziałem ten, kurwa, filmik, gdzie tam dodał, to powiedział, że ustaliliśmy, że nie ma być trzeciej rundy. Nie, nie chciał trzeciej rundy. Poprosił o dwie rundy. Ja tak, ogólnie mm, wszystko tu teraz wyjaśnimy. Czyli tak, nie było nagrywane przez akcję wcześniejszą moją, tak? Nie chciałem znowu z wami rozmów mieć i kurwa, czy kara będzie, czy nie, nie wiadomo, co się wydarzy w tym sparingu, więc kurwa nie było nagrywane. E, bo mówię, chuj wie, kto coś komuś zrobi, obydwaj jesteśmy w Fame M M A, potem będziecie się pruli do nas, że kurwa robimy jakieś se sparingi, e, a jesteśmy w federacji i mamy kontrakty.
Mhm.
To raz. E, dwa. E, nie miałem szczęki wtedy i tak mówię, kurwa, Kasjusz, no już trzeba dojrzeć, nie? Po to, no chciałem, kurwa, mu udowodnić, bo głównie była gadka, on powiedział, że mnie podda. A ja mu od razu mu przyznałem, że jeżeli mnie nie poddasz, to jesteś słabym parterowcem, bo ja parteru, ja nie ukrywam, ja w ogóle, kurwa, nie umiem. Nie umiem parteru, wyjebane mam w ten parter, dlatego został stworzony pas króla i teraz będę walczył tylko w boksie.
I dlatego uciekłem.
Dokładnie, uciekłem tylko do boksu, do mojej ukochanej dru- e, e, dyscypliny. Niech będzie, frajer niech ma, e, że uciekłem, nie? Bo ja się tego nie wstydzę, bo to jest moja ukochana dyscyplina i ja w niej będę tylko walczył, bo w niej czuję się dobry, tak jak ktoś się czuje w M M A dobrze, dobrze, to niech se kurwa tam walczy. Bo ja mam wyjebane, tak jak, tylko że zobacz, ja sobie doszedłem do tej pozycji. Pierwszą walkę by miała być z Bambrem czy nie z Bambrem. Bamber teraz pierdoli w M M A, bym go pokonał. Kurwa, miał szansę. Pierwszą walkę przecież się kurwa podpisałem wam za taką kurwa śmieszną kwotę, co ja podpisałem tą walkę, co ty myślisz, że ja bym się go bał? Przecież ja bym go tam kurwa rozniósł w tym M M A. A potem dostał pstryczka za te kurwa swoje farmazony i w K jeden go rozjebałem. E, pierwsza walka w M M A wygrana. Mówili, że mały. To wziąłem kurwa chłopa większego w M M A również, żeby wam udowodnić, zamknąć mordy i go przed czasem skończyłem. Rataja. Dwa razy większy ode mnie chłop, kurwa, sztanga mu tam nieraz pewnie na głowę spadła, bo tyle podnosił tego żelastwa.
Ale przetransportujmy się do drugiej rundy z Wiewiórem.
I tak, no, no to wracałem do meritum. I yy, pomyślałem, że o tej szczęce, że nie powinienem bez szczęki, bo to co, nie wiadomo co się stanie i pomyślałem tak, czy idziemy tylko w parter, bo byłem tak pewny, że mnie nie podda.
A może dopiero?
Bo ja głównie mi chodziło, że ja nie będę tam jakoś go łapał, próbował poddawać, bo ja tego nie umiem, nie? Więc mówię, no ale czułem się pewny, że on mnie nie podda. Że on mnie nie podda, że będę się bronił tylko, nie?
Mhm.
I tak mówię, czy iść w sam parter, czy chuj bez tej szczęki. No mówię, no chuj, dobra, no to dawaj, bez szczęki wyjdę, chuj, żeby tam nie było, żeby ludzie, kurwa, na internetach nie mieli, chociaż to głupie, bo już powinien być tyle dojrzały, że słuchać siebie, swojego rozsądku, a nie, kurwa, ludzi, że mnie podpuszczali. Ja jak byłem gówniarz, to byłem tak podpuszczany i dużo złego się wydarzyło. No i co? I była pierwsza runda, pierwsza runda tam trochę poboksowaliśmy, ale też bez tej szczęki właśnie mówię, kurwa, jakimś hachmycem mnie kurwa trafi, zęba uszczerbie, bo i tak mam pouszczerbiane, bo właśnie bez szczęki kiedyś sobie sparowałem, bo myślałem, że o, spoko. I to jest bez sensu. No i poszedłem z nim w ten parter, bo nawet mu po prostu się jakby dałem, bo czułem się tak pewnie, że on mnie nie podda. Że okej, ja tam nie będę robił jakiś, wiesz, balach czy nie balach, ja tylko mataleo umiem wykurwione spięć na plecy i to założyłem Ratajowi i tylko to umiem.
I co? I pierwsza runda, jaką pierdoli. Jakbym miał małe rękawice, to bym go poddał. No nie poddał mnie. A ja jakbym miał małe rękawice, to bym go w pierwszej rundzie. Przecież mówi, że miałem założoną, kurwa, to samo co Ratajowi. I tak jak, kurwa, Kaniowski się wypowiadał, że nie ma szans, żeby y, to zapiał Rataj, żeby odklepał. A odklepał, kurwa. Bo ja znam swoje techniki. Mataleo wykurwione spięte na plecy i jest zapięty Rataj i był. I to samo miałem zapięte u Wiewióra, a Wiewiór jest, kurwa, tym bardziej dwa razy większy, mniejszy od Rataja. I jakbym miał małe rękawice, to bym go, kurwa, zapiął. Tak jak ostatnio widzieliśmy, jedną ręką można zapiąć. I też mówili komentatorzy znowu, kurwa, Kaniowski znawca. E, mówi, że kurwa to nie da rady zapiąć. No zapiął, kurwa, i zapiął. No to on się tak na, na M M A.
No ale...
No i dobra, i po pierwszej skończyła się i druga runda. I druga runda od razu poszliśmy do parteru. On sobie miał pozycję e, na mnie, czyli jakby dominującą, a ja czekałem pewnie sobie tak, no i on sobie bił. I wiesz, te ucho, które ja miałem, on tam jest na filmiku, jest na pewno shot na, e, z YouTube Shore, nie? Że o kurwa, ale masz ucho rozwalone. I tylko to skomentował. Ja mówię, ta? O kurwa, ale nos masz rozwalony. On mówi, nie, to miałem wcześniej. Ja? A mówię, a, bo ja ucha nie miałem wcześniej. A to było już, wiesz, po tym sparingu moim.
Okej.
<laughs> No i on mówi, ucho masz czerwone, jak wbił tylko w te ucho. Wiesz, ja tak byłem, a on bił te w ucho. I trzeciej rundy nie chciał. No więc kurwa, gdzie mnie poddał? No siedział, jeżeli mamy o tym powiedzieć, to tak. On był w drugiej rundzie jakby na mnie. No luz, tylko...
Miał pozycję dominującą,
Pierwszej też.
Ale jest parterowcem i mnie nie poddał.
ale...
No kurwa, no to wie. A, a, a to, że on będzie mówił, no ale jeszcze kurwa prawie.
E,
Wiesz, takie gdybanie, ja nie lubię gdybać właśnie. Dlatego ja mówię, ja właśnie jakby o, nie gdybam, co będzie po walce. Dlatego moja psycha jest tak mocna, bo ja zawsze idę po wygraną. No i tyle w temacie i wyjebane mam to, co on tam powie, jakieś te farmazony i tak dalej, bo e, Wiewiór to też jest kurwa drugi farmazeusz, nie? Taki fałszywy, bo mi się nie spodobało kiedyś przed walką jeszcze z Eltostem, nie? Jak on podszedł do Eltosta i mówi, ty, ja byłem kurwa z Godlewską i Seweloną po tym tym, czyli ty, ty tej Godlewskiej to chyba nie, nie bzykałeś, nie? Wtedy. Ja mówię, ja pierdolę, wiesz. A on nie widział, że ja stoję obok.
No dobra.
I to wiesz, a...
To nie przeszkadzam wam. Bawcie się dobrze.
O, zjarzył się.
Fajnie, że, że Kasjusz i dominował z dołu i że osoba, która mi powiedziała, też gadał, że ukradł łańcuch, jednak tak nie było.
e, nie, nie jesteśmy w stanie zrozumieć, co mówisz, Amadi, bo e, stra strasznie cię
Wytrzeźwiej, przestań ćpać i powiedz jeszcze raz.
O, kolejny farmazon, jestem w stanie zawsze zrobić testy.
gliczuje, ale...
Kolejny farmazon tego głąba.
No testy już raz robiłeś chyba.
Dobra.
A y, możesz powtórzyć?
Już raz testy robił, nie? Że złamaną szczękę miał? Czy mózg, czy co tam, kurwa? Czaszkę miał złamaną. I my wy mu zrobiliście, kurwa.
Chodzi mi, że mogę na narkotyki zrobić testy.
I wyszło, że nie miał żadnego złamania. I ja pierdolę, przecież ty to jeszcze mu robiłeś, kurwa. Jeszcze z nim na konferencji się o to kurwa. No
No było taka sytuacja.
Dobra, przekrzyczał mnie jak zawsze.
farmazeuszem jesteś, kurwa. Jest tyle akcji, tyle akcji, chłopie, że ty nie powinieneś w ogóle tu, kurwa, miauczeć.
O.
Okej.
No chyba się wkurwił i zakończył.
Czy y, aktualnie mamy kogoś na linii?
Więc podsumowując, podsumowując, tak jak mówię, przebiegała pierwsza runda, druga runda i to.
Hubert, Amadi? Nie ma.
A wracając do tego, jak ja zobaczyłem, okej, mógł to powiedzieć, tylko zobaczcie, ja nawet jak z Eltostem, mi zawsze chodzi, ja wiem, kurwa, po co tu jestem w tej federacji. Ja nie jestem tu sportowcem, ja robię show. Zobaczcie, Kaniowskiego nie byłem pewny i czemu tylko o Eltoście powiedziałem mu? Bo chciałem zobaczyć, co zrobi, czy zmieni tytuł, tak jakby i zmienił. I wtedy wiedziałem, że on jest też taki kurwa na pokaz, nie? Dlatego go odpaliłem też ze swojego towarzystwa, tak jak Farmazeusza, ich to boli do tej pory. I tyle. A zobaczcie, tylko wtedy o Eltoście powiedziałem tylko w wywiadzie, bo widziałem, że on na wyświetlenia to jest taki i się kurwa tak zajarał. A powiedziałeś komuś to? Nie, a ja mówię tylko tobie i wiesz, no. Ale to są moje gierki, ja sobie rozgrywam, ja dlatego mówię, ja mam bardzo wąskie grono i mi zależy, co oni myślą o mnie, a to, co pół Polski nawet myśli, że jest kurwa debil, chuj jebany, żul i tak dalej, to mnie to, po mnie to spływa.
A y,